O, o.
To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
O, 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 o. O, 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 o.
We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset for the stay on the job. Great, great asset to the company. Stay on the job. Great, great asset to the company. Stay on the job. Great, great asset for the stay on the
Zostawiłeś mnie. Co śmierć, ta sama heca. Czemu? Czemu nikt mnie nie kocha? Hi, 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 hi. Oh my fucking god. What the...
Gdzie lecimy?
Do dupy na raki, łapać szczupaki, na Eclipse lecimy! Uuu! Idziemy umierać.
Jesteś upośledzony.
Tak, skąd wiedziałeś? Weź se krótkofal... Masz latarkę i krótkofalówkę?
Czekaj chwilę, bo muszę, kurde, złapać.
Masz czy nie?
Nie mam właśnie. Nie mam.
Psy. What the f... A to jak się stało? What the fuck? Co się dzieje?
Masz kuźwa.
Ale...
No, muszę przyznać, szybko było wejść, wejść.
Ale trąbka.
Morty, dawaj, misja na pięć minut.
Eee, dosłownie nie wiem, co się stało.
Ej. Bo szukam...
O! O, jest None! Dobra, to teraz lecimy. <laughs> X D. Teraz sobie bym chciał stąd wyjść.
Chodź. Come with me. Aha, okej, czyli wracam.
O! Cześć. Idealnie.
Z niego się obsrałem w tym momencie.
Pan za nami idzie. Nie pan, odwróć się! Dobra. Ju- Mikołaj, słyszysz mnie? O. <laughs> X D. No. Mikołaj.
To nie ty! To nie ty!
Super, biegnij. Tam nie idziemy.
Musimy. Dobra, słuchaj. E, Chodź, się, chodź, wywalimy się.
On tam chodzi.
I chodź, patrz. E, to jest...
Masz szpadel.
Mam, e, musisz się dać jakby zarazić, jak będę go bił. Daj się, daj się, daj się, daj się, Mikołaj!
No, no bij go, tucz go.
Ale...
Szybko.
Fuck! No i dupa! Bierz rzeczy! No i jaki debil.
Nic nie widzę. Nie, nie mam życia.
Dobra, Mikołaj. Ty już leć, włącz krótkofalówkę. Ja przyjdę, jak wezmę latarkę i ten. I uważaj, bo mogą być psy.
Ale go już teraz cicho.
Czego? Otwórz jebane drzwi.
Jak żyjesz, to się odezwij. Jesteś? Patrz co mam.
Nie jesteśmy tacy sami. Ty pokrzywdziłeś ludzi, ja nie.
Herobrine i coś co gada do mnie, próbuje mnie zaćpać. X D. X D, to do mnie za bardzo gada. To mówi za dużo zdań. Za bardzo. Jeszcze ryczy. E, nie żyje. E, zjadł mnie pies. O B S. E, dosłownie, e, nie żyje. Nie odbiorę od ciebie krótkofalówki. Słuchaj, spróbuj się, spróbuj wrócić na statek.
Aha, X D. Trzeba się wody napić?
trzysta pięćdziesiąt. Offensive co to było?
<laughs> No wiesz, to taka mapa.
Tutaj coś jest.
Ja... What the fuck? Nie! Mikołaj! I am fucked.
D U P P B A.
Nie. Ja umieram.
Dobra, jesteśmy na planecie Ducha dwa. Czemu?
To ty? Odsuń się!
Tak!
A, dobra. Ba, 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 ra.
O co się...
Herobrine, ej. What the fuck? A! Fuck! Help! A to był Mikołaj!
Tak, to byłem ja.
O kur...
Debil. Kurde.
I am fucked. Nie. Ja umieram.
Czemu?
To ty?
Tak.
Odsuń się! Leci. O, dobra.
O co ci... Halo.
A! Fuck!
O co chodzi?
Help! To był Mikołaj!
Tak, to byłem ja.
O kur...
To jest debil. Patrzyłeś się dalej i wyszedłeś.
No bo ja...
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
Zablokowałeś się.
You are fired! Fried. Bum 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 Ba, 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 ba.
E, witamy was w nowej serii.
Days on the job? trzydzieści dwa.
No.
Ola Boga. Niechaj stanie się wola twoja.
E, wcześniej trochę, dopóki jak mnie cięło, to poprzestałem.
Co? Za grzyba nie wiem, co powiedziałeś, ale, ale buja.
O nie, idziemy stąd. Idziemy z wyjściem.
Co? Co tam było?
Chyba raczej co powie, chyba co powiedziałeś.
S R A N I E. E exit. Okej. Ty jesteś.
W dupie idę po schodach, e, drabinie. Fuck. Poduszka pierdziuszka.
Nie. <laughs> What the f... Co to było? Hmm.
Halo.
<laughs>
Ciekawe, jakim cudem on mnie wyczuł. Excuse moi.
Czy ty powiedziałeś halo?
Nie.
Ja słyszałem, jak powiedziałeś halo. Ty. O. O. <laughs> Nie tę wachę!
Boże, wyłącz sobie. Co?
Mam latarkę i krótkofalówkę dla ciebie.
Nie bij mnie!
Mikołaj.
Czekaj.
No czekam! Czekaj, czekaj.
Czemu nie, czemu ja nie mogę tego podnieść?
To na pewno. Bo ty już jesteś szafą, Mikołaj, ty tego nie rozumiesz. Teraz to jest twoje...
Dobra, otwórz.
Obróć się, obróć się. O, spójrz mi w oczy.
Pieprzej.
O, spójrz mi w oczy. Posłuchaj, Mikołaj. Po, pos, posłuchaj, Mikołaj.
Gdzie tu jest E?
Słuchaj. Teraz już jesteś szafą. Twoje przeznaczenie to jest być szafą, Mikołaj.
Dobra, o, dobra, wypuść mnie.
Już się z nią zjednolociłeś.
Wy, wy, wypuść mnie.
Nie.
Żulu!
O, o, o. Twoje...
Mikołaj, ale, ale Mikołaj, posłuchaj mnie. Twoje przeznaczenie to jest być szafą teraz.
Wypuść mnie z szafy, debilu.
Ale od, obróć się, obróć się. Spójrz mi w oczy. Twoje... Ale nie wal tam konia. O Boże. A Mikołaj! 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 O lol, ej pato, pato! Weź to i uderz to. We, weź to i uderz y, Fire Exita. Ale co ty robisz? Przestań! Daj mi to.
Czemu?
Widziałeś, co ci się pokazało?
Nie.
Mówiłem przestań. Mówiłem przestań. Mówiłem. A ten się nie posłuchał.
O ty fiuć!
Dobra, prowadź mnie na minę.
Ty debilu, nie ze mną! O ty fiuć!
Fuck! Dobra, prowadź mnie na minę!
Ty debilu, nie ze mną! Aha.
Blisko chociaż byłem?
Byliśmy. Fuck. Gdzie my jesteśmy? Ore do Fire Exita.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core. Overheating. Nuclear meltdown imminent. Please prepare for emergency evacuation.
Ale po co to robisz?
Żebyś się głupio pytał. A myślałem, że już nie będziesz tego brał.
Pa! Ale jestem Master of Disaster normalnie. Ale ja stąd lecę, bo Herobrine mnie atakuje.
Reactor core safeguards are now non-functional.
Co teraz?
Ta to pateras, no pokaż.
Czaisz bombę? Zabij mnie, po prostu mnie zabij. No chodź.
Czaję bombę. Ta to pateras, no pokaż.
Zabij mnie, po prostu mnie zabij. No chodź, chodź.
Cza...
No i zdechłem.
<laughs> Mikołaj Gigachad. Solowa z Herobrine'em.
Suń.
To nie, to pieprz, to wracaj.
Dobra, już tu jestem.
Szczerze, podoba mi się ten mój skin, jak tak go niesiesz. Takie o, takie urocze. Dobra, leć.
Nie, fuj. Wyjdź, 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 wyjdź! Okej.
Okay. Widzisz, latarka nie działa.
Działa, działa. Zaraz tam po ciebie wrócę.
Nie rób, po prostu leć.
Ja cię nie zostawię. Ja dbam o każdego. Znaczy, właściwie to nie. Yy, żartowałem, jednak nie idę po ciebie, sorry. Ej, poczekaj!
No, no po kur... Super powiedział, nie? Co zrobisz?
I believe I can fly!
Fuck. Straciłeś to?
O.
W liniach energetycznych. Od strony statku.
To ty? Ta, to ty. Aha, okej. Cześć, pies.
Coś łazi.
No, chyba go słyszę. What the fuck? A.
O-o. Seweryn.
Czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź. Będziemy go bić nawzajem. Lecimy. Ho, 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 i mamy maskę, pa.
Maska!
Widzisz? Ale jesteśmy... Chodź, idzie. Herobrine! No gigant do mnie gadał. Twoim głosem. Okej.
No fajo nie myta!
Kobiety. Okej, to będzie na filmie.
No, Żaneta!
Ha! Ha!
Co? Czekaj, gdzie jest moja łopata?
Ja...
No i sobie rzecz.
Masz.
Ty, czekaj, wait.
No masz! Ej, co z tobą?
Czekaj, jeszcze łopatę muszę znaleźć.
Tak, okej, to, to czekam.
Dzięki, fujar.
<laughs>
Ucieka, dobra, wiejemy stąd, bierzemy ten...
Nie, Herobrine.
Wiejemy. Tu nie, tu. Nie tu. Tu.
Aha.
Nie tu. Tu. Zabij go.
Weź moje ciało, weź moje ciało. Po twarzy.
<clears throat> Ten gruby dupsko jest cenniejsze.
<laughs> Dzięki.
Znaczy zrobimy tak, że ogólnie już dzisiaj nic nie polecimy, bo ja już i będę kończył.
Dobra. No to...
Dobra, na razie, pa, pa, pa.
No to żegnaj się z widzami, żegnam, żegnam widzów.
E, dobranoc, tak, paj, co?
Hej, w ogóle, pan Mikołaj.
Na razie.
Dobranoc.